Pieniądze zniknęły z Twojego rachunku bankowego, musisz wiedzieć, że bank zobowiązany jest do ich zwrotu niezwłocznie. Dzisiaj opowiem Tobie, jakie prawa przysługują Ci, jeśli padłeś ofiarą oszustwa bankowego. Fachowo to zjawisko nazywa się nieautoryzowaną transakcją płatniczą i jego skutki i Twoje prawa uregulowane są w ustawie o usługach płatniczych. Ustawa ta obowiązuje już od dwa tysiące jedenastego roku, ale teraz coraz więcej o niej słyszymy ze względu na dwa zjawiska. Pierwszy to rozwój technologiczny, który miał miejsce w ciągu ostatnich dwunastu lat i coraz częstsze przypadki kradzieży pieniędzy z rachunków bankowych. A drugi to wydane pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stanowisko prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów właśnie w sprawach zwracania środków przez bank po zanotowaniu takiej nieautoryzowanej transakcji płatniczej. Najważniejszą kwestią jest to, że aby transakcja w rozumieniu ustawy była autoryzowana, nie wystarczy, że została prawidłowo uwierzytelniona, czyli że oszust pokonał prawidłowo wszystkie bariery, które bank postawił, tak? Czyli wpisał hasło, posłużył się kodem S M S prawidłowo. Nie. Do autoryzowania transakcji potrzebne są dwa elementy. Uwierzytelnienie, czyli pokonanie wszystkich fizycznych barier, które w umowie z bankiem sobie przyjęliśmy, poprzez, tak jak powiedziałam, wpisanie hasła, potwierdzenie go S M S-em, czy wszelkie inne techniczne sposoby uwierzytelnienia, ale także musi występować Wasza zgoda, czyli w sferze psychicznej musimy chcieć dokonać tej transakcji. Dopiero uwierzytelnienie i zgoda właściciela rachunku na dokonanie transakcji stanowią transakcję autoryzowaną. Jeżeli zatem środki zostały pobrane z Twojego konta, przelane na jakiś inny rachunek po prawidłowym uwierzytelnieniu, ale nie było Twojej zgody na tę transakcję, wówczas bank ma obowiązek ustawowy zwrotu Tobie skradzionych środków. Termin na to jest bardzo krótki, ponieważ zwrot środków powinien być dokonany do końca następnego dnia roboczego po zgłoszeniu takiej nieautoryzowanej transakcji płatniczej. Bank ma prawo odmowy takiego natychmiastowego zwrotu środków tylko w dwóch przypadkach. Pierwszy, kiedy posiada uzasadnione podejrzenie próby oszustwa z Twojej strony, udokumentowane i zgłoszone do organów ścigania, czyli na policję albo prokuraturę. A drugi przypadek to upływ ponad trzynastu miesięcy od dokonania takiej nieautoryzowanej transakcji. Tylko w tych dwóch przypadkach bank ma prawo odmowy natychmiastowego zwrotu skradzionych środków. Dlatego, jeżeli Twój bank odmawia zwrotu skradzionych pieniędzy, powołując się tylko na to, że uwierzytelnienie zostało dokonane prawidłowo, że hasło zostało prawidłowo wpisane, że zostało potwierdzone kodem S M S i tak dalej, i tak dalej, to takie działanie banku jest nielegalne. Może odmówić tylko w tych dwóch przypadkach, czyli w momencie, kiedy zgłosił próbę oszustwa na policję i w momencie, kiedy upłynęło więcej niż trzynaście miesięcy od dokonania kradzieży. Oczywiście bank ma dalsze możliwości obrony, jednak mogą one nastąpić dopiero po zwrocie pieniędzy na rachunek bankowy. Możliwości prawne banku są takie, że może on pozwać swojego klienta o zwrot wypłaconych przez bank środków, ale w tym procesie będzie musiał udowodnić to, że kradzież nastąpiła wskutek rażącego niedbalstwa ze strony klienta, albo że transakcja w rzeczywistości była autoryzowana, czyli że w rzeczywistości istniała zgoda tego klienta na dokonanie przelewu i w rzeczywistości doszło tutaj do oszustwa. W tym procesie sądowym ciężar dowodu spoczywa na banku, czyli to bank musi wykazać, że do nieautoryzowanej transakcji płatniczej doszło na skutek rażącego niedbalstwa ze strony klienta. Z orzecznictwa wynika, że na przykład takim rażącym niedbalstwem może być pozostawienie karty razem z hasłem i loginem w publicznie dostępnym miejscu, na przykład w urzędzie. Rażące niedbalstwo oznacza takie skrajne niedbalstwo ponad poziom zwykłego zaniedbania. Wykazanie tego przez bank jest niezmiernie trudne. Dlatego wniosek z tego filmu jest taki, że w zdecydowanej większości przypadków bank niezwłocznie, czyli do końca następnego dnia roboczego po zgłoszeniu nieautoryzowanej transakcji, zobowiązany jest zwrócić swojemu klientowi skradzione środki pieniężne. Dopiero potem może ewentualnie przed sądem udowadniać jego rażące niedbalstwo, czy też dokonane przez niego oszustwo, ale ciężar wykazania tych dwóch kwestii spoczywa na banku. Jeżeli podobał Ci się ten film, jeżeli uznajesz treści, które tutaj przedstawiamy za pomocne, zachęcam do subskrypcji, do obserwowania nas i do komentowania naszych treści. Do zobaczenia.